Sławomirem Nitrasem o jego zadaniach jako ministra sportu. Wtedy, kiedy, kiedy umawialiśmy się na jego robotę, że niezależnie od olimpiady, od Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, tego co tak pełno ostatnio w telewizji, wielkiego tenisa, że tak naprawdę państwowa obecność w sporcie to przede wszystkim nasze dzieci. Orliki to była no, najlepsza rzecz, jaka, jaka mi się przytrafiła. Byłem współautorem tej idei i jestem do dzisiaj bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu. To jest chyba jedyna rzecz, dlatego tak ważna też dla mnie osobiście, której nikt nie, nie krytykuje. Znaczy, ludzie mają różne poglądy w różnych sprawach, no wiadomo. Ale jeśli chodzi o, o ideę Orlików, żeby mieć nowoczesne, wielofunkcyjne boisko z, ze sztuczną nawierzchnią, ze światłem, z animatorem czy animatorką, a więc osobą, która się profesjonalnie zajmuje głównie dzieciakami na tych obiektach, no, że to jest właściwie dla mnie istota sportu i, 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 i taka źródło naprawdę wielkiej satysfakcji. Umówiłem się z panem ministrem Nitrasem, że Orliki i cała idea no dzisiaj aktywnej szkoły, turniejów, które mobilizowały dziesiątki, a właściwie setki tysięcy naszych najmłodszych, te turnieje piłkarskie na, na Orlikach. No tak się umówiliśmy, że, że musi nastąpić renesans tego wszystkiego, począwszy od remontów. Orliki wymagały naprawy, szczególnie nawierzchnia, ale nie tylko. Zależy nam bardzo na tym, żeby też no, takie miejsca jak sanitariaty były na najwyższym europejskim poziomie i oczywiście ludzie, czyli właśnie animatorzy, ci, którzy zawodowo w imieniu państwa polskiego zajmują się naszymi dziećmi, zarówno w roku szkolnym, jak i w czasie wakacji. Tutaj widzicie na, na Orliku w Karczewie dzieci miejscowe, które no, te, akurat ten fragment wakacji spędzają w domu, ale dzięki Orlikowi, dzięki obecności animatorów mogą ten czas spędzać aktywnie i, i, i też z dużą satysfakcją. Odebrałem dzisiaj ten, ten raport, czekaliśmy jeszcze, aż się skończy olimpiada, wiadomo, gdzie były emocje, ale raport dotyczący tego y, pierwszego etapu y, odbudowy i budowy Orlików, bo też mówimy o budowie nowych, nowych Orlików. Y, I no doszło do takich zmian, które powinny y, odnowić ten, tę wielką ideę masowego sportu dla dzieci. Y, Dziękuję za te decyzje, niełatwe przecież, zarówno finansowe. Dzisiaj animatorzy mogą mówić o jakiejś no, elementarnie przyzwoitej kwocie za, za godzinę pracy. Pod koniec tego roku były to pieniądze, które właściwie doprowadziły do prawie że zaniku tej grupy.
A bez animatorów te orliki nie miałyby większego sensu. Więc to, że dzisiaj ci ludzie mają też jakąś satysfakcję materialną, to yy, pozwoliło nam yy, no, na nowo jakby mobilizować yy, wszystkich wokół, yy, wokół orlików w sposób właśnie taki zorganizowany i, i profesjonalny. Cieszę się też, że z, z, zgodnie z naszą umową yy, tak duże środki, to nie jest najbogatsze ministerstwo, jak Państwo wiecie, tak duże środki, bo mówimy tutaj o dwustu milionach złotych na właśnie odbudowę i, i rozbudowę orlików tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Minister Nitras zdążył, jak właściwie był chyba pierwszym ministrem, który podjął ważną decyzję ratującą program orlików jeszcze w, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i uzupełnił, uzupełnił te środki niezbędne, żeby, żeby orliki funkcjonowały wtedy o siedemdziesiąt milionów złotych, jeśli dobrze, dobrze pamiętam. Bardzo nam zależy na tym, żeby ta idea wielkiego sportu, idee olimpijskie, nasi bohaterowie, nie tylko igrzysk, ale generalnie no, bohaterowie wyobraźni, żeby to się przekładało też na ten sport codzienny i żeby ci najmłodsi odnaleźli w taką no, wielką motywację. I nie chodzi o to, żeby na końcu zdobyli medale. Część z nich być może y, stanie się też zawodowymi sportowcami, ale chodzi przede wszystkim o ich zdrowie. Też powiedziałbym takie, no, bardzo ważne są też tutaj te cele psychospołeczne. Nie chodzi tylko o, o zdrowie fizyczne, ale też typ relacji, jaki nawiązuje się w, w czasie tego typu zajęć. No, nie, nie muszę chyba nikogo przekonywać, że orliki to jest, to jest i, i może być w jeszcze większym stopniu bardzo istotna część edukacji, wychowania społecznego, nawet o czym głośno było wczoraj, wychowania patriotycznego, bo nie ma patriotyzmu bez poczucia wspólnoty, bez świadomości, czym jest drużyna, jak należy współpracować ze sobą, więc to, to ma naprawdę bardzo wiele, wiele wymiarów i dlatego będziemy inwestowali w to jeszcze więcej i środków, i energii, i, i pomysłów. Mamy w tej chwili dwa tysiące sześćset, jeśli dobrze pamiętam, orlików. Naszą ambicją, ona już jest zapisana, zaprojektowana. To nie jest tylko, to nie jest marzenie, tylko tak będzie. Że na pewno w tej kadencji powinniśmy dojść do no, gdzieś trzy tysiące sześćset orlików. Praktycznie każda polska gmina. Zależy nam też na tym, żeby nie tylko w gminach, ale też w dużych miastach jakoś więcej tego typu ośrodków powstało i one będą też nowocześniejsze i y, mogą być uzupełniane też o inne funkcje, nie tylko ten klasyczny orlik y, z tych pierwszych, jakie y, razem wiele lat temu y, projektowaliśmy. No, miałem okazję tutaj chwilę też y, Yy, uczestniczyć w zajęciach. Może to brzmi zbyt ambitnie, ale yy, i zrobiłem szybkie konsultacje społeczne, więc yy, tutaj obecne yy, dzieci, ci młodzi ludzie, młodzi sportowcy są na tak, jeśli chodzi o starania Polski o olimpiadę. I z ministrem Nitrasem, jadąc tutaj do Karczewa, a rozmawialiśmy o tym już od dłuższego czasu, minister zaraz powie, my de facto już od wielu miesięcy prowadzimy działania na rzecz urealnienia tego marzenia, jakim byłaby olimpiada w Polsce. I no, mogę dzisiaj, bo lepszego miejsca niż Orlik z dziećmi grającymi chyba nie ma. No tak na moje oko wolę to ogłosić tutaj niż w siedzibie P K O L-u. Tu jest jakoś tak, wiecie, taki ludzki wymiar, oszczędnie. I mówiąc zupełnie serio, dedykuję właśnie dzisiejszym dziesięcio-, dwunasto-, piętnastolatkom tę decyzję, że Polska formalnie podejmie starania o organizację Igrzysk Olimpijskich. Te daty, to życie pokaże, czy jest to realny cel. My będziemy to traktowali poważnie i już nie jedną rzecz udało nam się zorganizować. Może nie tej skali, ale jak Państwo pamiętacie, Polska kiedy się uprze, to naprawdę potrafi osiągnąć wielkie rzeczy. Ten realna perspektywa, biorąc pod uwagę już wstępne decyzje, zobowiązania, deklaracje Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, no to możemy mówić o, o roku dwa tysiące czterdziestym lub dwa tysiące czterdziestym czwartym. Ja już pewnie nie będę biegał po boisku wtedy, kiedy ta olimpiada będzie w Polsce, ale mogę dużo przez tych najbliższych kilka lat zrobić, żeby, tak jak powiedziałem, żeby to marzenie stało się bardzo realnym projektem. Minister Nitras zobowiązał się, tak jak powiedziałem wiele miesięcy temu, żeby takie prace przygotowawcze, strategiczne rozpocząć i dzisiaj może te pierwsze informacje na ten temat Państwu przekazać. Chciałem też podziękować i to bezpośrednio Tobie, Sławku, za tę inicjatywę wspólnie z, z polskimi sportsmenkami. No, podniesienia nie tylko rangi kobiecego sportu, ale takiego naj, najzwyklejszego ludzkiego, ludzkiego równouprawnienia. Nie chodzi tu o żadne progresywne idee, ale sytuacja kobiet w polskim sporcie jest, to jest nadal coś skandalicznego. Dziękuję za ten projekt ustawy. Przeprowadzimy ją w ciągu najbliższych tygodni. Ustawy, zgodnie z którą trzydzieści procent miejsc we władzach sportowych, w związkach sportowych musi być dla kobiet.
Nie może być tak, że polski sport jest jedyną taką enklawą, gdzie nikt nie słyszał o równouprawnieniu płci. W ogóle nie, już nie mówię o, o zarobkach sportowców, które, jak wiecie, nie tylko w Polsce, ale w Polsce jest to szczególnie dotkliwe, są tak wyraźnie niższe, jeśli chodzi o sport kobiecy w porównaniu do, do męskiego. I ważne jest też w tej ustawie i w ogóle w naszym działaniu, w każdym miejscu, gdzie są dzieci pod opieką dorosłych, dzieci uprawiające sport, jest też i prawo, i codzienne działanie na rzecz bezpieczeństwa naszych dzieci i, i młodych sportowców. Ta ustawa będzie miała także wymiar antyprzemocowy. Zbyt dużo słyszeliśmy dramatycznych relacji o patologii w polskim sporcie, także niestety czasami na linii trener, wychowankowie czy działacze sportowi i to się musi definitywnie skończyć. I ostatnia rzecz, jeszcze to sprawdzaliśmy jadąc tutaj do Karczewa. Polski sport, ten olimpijski, ale też na tych niższych szczeblach, musi być przejrzysty. Ponieważ są to pieniądze podatników, to są nie tylko wtedy, kiedy płacimy za bilety, ale też z, z, podatek, z podatków Polek i Polaków polski sport żyje w dużym stopniu. I finansowanie sportu musi być przejrzyste i publicznie dostępne. Minister Nitras pokazał mi jeszcze raz, żebym czuł się pewny tego, że istnieją formalne rekomendacje Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, które zobowiązują takie instytucje jak Polski Komitet Olimpijski do pełnej przejrzystości, do dostępności opinii publicznej, do y, y, sprawozdań finansowych. Y, te, wiecie, ta atmosfera, że coś jest tajne, to, a, a tego nie pokażemy, to, znaczy to jest coś tak dewastującego y, jakby morale polskiego sportu i to musi się bezwzględnie skończyć. Y, w przypadku sprawdzenia wszystkich potencjalnych nieprawidłowości my i tak już działamy. Krajowa Administracja Skarbowa, inne służby będą tak czy inaczej bezlitośnie rozliczały z każdej wydanej złotówki działaczy sportowych, związki sportowe i Polski Komitet Olimpijski. Tutaj jeśli nie ma tam woli, no to my tę wolę wyegzekwujemy, żeby wszystko było przejrzyste, jak na talerzu i żeby Polacy zobaczyli, kto ile wydał, kto ile zarobił, jak wyglądało finansowanie i efekty też wyników olimpijskich, które stały się dla nas wszystkich też dzwonkiem alarmowym, bo pokazały, że coś jednak bardzo nie gra. Jak są dobre efekty, to ludzie przymykają czasami oczy na to, że coś złego się dzieje. A tu dzieje się coś złego, a oprócz tego nie ma, nie ma efektów. Także będziemy mieli co do roboty. Przepraszam, że tak długo gadałem, ale to mi tak leży na sercu.
że musiałem się jakoś przed Państwem wyspowiadać z tego wszystkiego. Panie ministrze.
Panie premierze, szanowni państwo, cieszę się, że jesteśmy w Karczewie, bo ten orlik tutaj to jest jeden z pierwszych orlików, jaki został w Polsce oddany. Jeśli się dobrze mu przyjrzymy, to widzimy, że on wymaga po prostu modernizacji. Przez ostatnie dziesięć lat tak naprawdę, bo wcześniej nie było takiej potrzeby, a później osiem lat nie widziano takiej potrzeby, nie było żadnych środków na modernizację tej infrastruktury. Ona się po prostu zestarzała. Niektóre boiska w okolicach bramek mają <laughs> bardzo głębokie wręcz dziury. Jest to efekt nie złej technologii, tylko po prostu intensywnego używania. Bardzo miło mi poinformować, że my w tym roku, o czym mówił pan premier, o tych dwustu milionach złotych, my w tym roku jako Ministerstwo Sportu e, przeznaczyliśmy wsparcie dla samorządów w wysokości pięćdziesiąt procent na modernizację wszystkich orlików. I mogę to powiedzieć, dobre czasy dla tej infrastruktury, dla orlików w Polsce e, wróciły. My jesteśmy gotowi jako Ministerstwo Sportu w ciągu tego roku i dwóch najbliższych zabezpieczyć pieniądze na modernizację wszystkich polskich orlików. Dwóch i pół tysiąca, dwa tysiące sześćset cztery dokładnie orlików. Ale jesteśmy też gotowi na to i pierwsze decyzje, już ponad dziewięćdziesiąt orlików nowych uzyskało finansowanie, o czym mówił pan premier. Jesteśmy finansowo jako ministerstwo zabezpieczeni i gotowi na sfinansowanie w ciągu trzech lat tysiąca nowych orlików. I mówię o tym dlatego, że tak naprawdę te igrzyska, o których mówi pan premier, które wierzę to szczerze, uda nam się e, dla Polski zdobyć, one się zaczynają na tej infrastrukturze. Po to, żeby ona była, żeby ona e, była na odpowiednim poziomie, ale co ważne, e, żeby ona też była dostępna. Dlatego e, stworzyliśmy w ministerstwie w tym roku największy program, o którym mówił pan e, premier Tusk, największy program sportu powszechnego, jaki kiedykolwiek w Ministerstwie Sportu był. Program Aktywna Szkoła doprowadził do tego, że z takich obiektów jak ten, nie wiem czy akurat tutaj to była potrzeba, ale z trzech tysięcy obiektów tego typu zdjęto kłódki po lekcjach. Nam bardzo zależy na tym, żeby te obiekty były obiektami ogólnodostępnymi, żeby po lekcjach, w trakcie lekcji, tu są lekcje, to jest, korzysta z tego szkoła, ale żeby społeczność lokalna, ludzie, którzy mieszkają obok, mogli z tych obiektów korzystać po lekcjach. Oczywiście w sposób zorganizowany, bezpieczny i temu służy ten program. Przeznaczyliśmy na niego ponad trzysta milionów złotych, bo komponentem tego programu jest również sprzęt, który otrzymuje szkoła. I teraz, panie premierze, jedna bardzo ważna rzecz. Mam nadzieję, że to trochę widać w tle. Orliki kojarzą nam się z piłką nożną. My, również dbając o kobiety, dbając o dziewczyny, chcielibyśmy, żeby ta infrastruktura, żeby te zajęcia, które dofinansowujemy, były powszechne, żeby z nich również mogły korzystać dzieci, dziewczynki. Staramy się, żeby to były dyscypliny przyjazne dla nich, te, które dzieci, z których dzieci chcą e, korzystać, bo widzieliśmy taką dysproporcję, że gdybyśmy porównali wydatki na dyscypliny te bardziej preferowane, mówię o sporcie powszechnym, przez dziewczynki, a jakie przez chłopców, to tutaj też była ogromna dysproporcja. Dziękuję za tę deklarację dotyczącą Igrzysk Olimpijskich.
Myślę, że to jest informacja, na którą Polacy czekali. Ja widziałem igrzyska w Paryżu i mogę powiedzieć, panie premierze, szanowni państwo, od strony organizacyjnej my jesteśmy w stanie taką, taki projekt przeprowadzić. Polska jest gotowa. Oczywiście wymaga to nakładów infrastrukturalnych, ale my wiele rzeczy już mamy. To jest dzisiaj dla Francuzów to większe było wyzwanie w dziedzinie bezpieczeństwa niż organizacji, logistyki i zajęć, i zadań sportowych. Cieszę się, myślę, że polski sport na to czeka i co ważne, o tym wspomniał pan premier. Ja w marcu tego roku przystąpili, przystąpiliśmy w ministerstwie do prac nad strategią rozwoju polskiego sportu. Rzeczywiście ostatnia strategia przyjęta przez rząd pani premier Kopacz skończyła się w roku dwa tysiące dziewiętnastym i bez żadnych dokumentów programowych od tego czasu polski sport funkcjonował. Ja w sposób absolutnie świadomy chciałbym rozpocząć dyskusję ze środowiskiem po Igrzyskach Olimpijskich w atmosferze pewnej refleksji, spokoju. Jesteśmy już po wstępnej procedurze przetargowej, chcemy przygotować dokument i mam nadzieję w listopadzie przedstawię światu sportu założenia do nowej strategii sportu. W tym przypadku, panie premierze, wydaje się, że data roku dwa tysiące czterdziestego, tak żeby było to związane z igrzyskami, strategia do roku dwa tysiące czterdziestego wydaje się najbardziej logiczna i mam nadzieję, że zimę, wiosnę przyszłego roku spędzimy na poważnej dyskusji z całym środowiskiem, wszystkimi ludźmi zainteresowanymi sportem, bo to jest projekt jednak nie dotyczący tylko sportu, infrastruktury, społeczny projekt. Spędzimy na dyskusji, jak doprowadzić do tego, żeby igrzyska w Polsce się odbyły, były sukcesem i były kołem zamachowym. Nie tylko dla sportu, ale dla całej, dla całej Polski, tak jak stało się to z Euro dwa tysiące dwanaście, bo myślę, że wszyscy, bez względu na wyniki piłkarskie, które nie zawsze są satysfakcjonujące, wiedzą i widzą, że Euro dwa tysiące dwanaście było wielkim cywilizacyjnym projektem i igrzyska mogą być jeszcze większym cywilizacyjnym projektem, tylko musimy go dobrze przygotować. Dziękuję, panie premierze.
Dziękuję. Ja cieszę się i, i kończąc tę część przed pytaniami. Do tego projektu muszą się zabrać ludzie bez kompleksów, tacy jak minister Nitras. Polska nie ma żadnego powodu do żadnych kompleksów. Do dzisiaj mówię tu o, o reakcjach moich partnerów w Europie, liderów politycznych, liderów opinii publicznej. Do dzisiaj wspominane są te Mistrzostwa Europy w piłkę nożną w, w Polsce jako absolutny majstersztyk organizacyjny, sprawność państwa, porządek, bezpieczeństwo i to, że zdążyliśmy i z autostradami, lotniskami, stadionami, a no w wielu miejscach startowaliśmy od zera. Więc muszę powiedzieć, że to, to jeszcze w pamięci jest i że Polska ma pełne prawo powiedzieć, zrobimy to najlepiej na świecie. Naprawdę nie ma powodu tu do, do, do kompleksów i jestem przekonany, że to jest ten projekt, który mamy kilka takich rzeczy w naszym życiu i ten niewiele, ale mamy na szczęście, które łączą wszystkich bez względu na poglądy polityczne i myślę, że w, no do momentu, kiedy te igrzyska się rozpoczną, kiedy zapłonie znicz w Warszawie, Znicz olimpijski, to przecież pewnie różne ekipy będą Polską rządziły. Różne partie będą wygrywały, przegrywały, ale ten cel, jak sądzę, może rzeczywiście zjednoczyć wszystkich.
Dziękuję i mamy czas na kilka pytań.
Karolina Mózgowiec, Polska Agencja Prasowa. Czy K P R M wyśle formalne pismo do prezydenta w sprawie kandydatury Piotra Serafina? Czy też w najbliższym czasie będzie pan rozmawiał z prezydentem? Może te rozmowy już się odbyły na ten temat? I drugie pytanie o, o kandydata na prezydenta. Czy kiedy Platforma Obywatelska ogłosi kandydata? Czy pan, panie premierze, będzie rozważał kandydowanie? Czy może w grę wchodzi jeszcze na przykład Radosław Sikorski? Dziękuję.
Hmm. Rozmawiałem już z panem prezydentem. Mieliśmy takie dyskretne spotkanie w kilka dni temu. Będę je długo pamiętał, bo odbyło się w, u mnie właśnie w Trójmieście na pokładzie okrętu wojennego. I dzięki temu było bardzo dyskretne. I rozmawialiśmy także o naszej współpracy, jeśli chodzi o, o struktury europejskie i, i polską prezydencję w Unii Europejskiej. Ja byłem zbudowany jakby podejściem. No nie jest łatwo, mamy różne poglądy, wiadomo. Ale no, pan prezydent nie pierwszy raz podkreślał, że akceptuje jakby ten podział ról, który został zbudowany przez wieloletnią tradycję, bo to nie jest zapisane precyzyjnie w konstytucji, wiemy o tym. Ale jeśli ma się dobrą wolę, to ten podział ról. Prezydent odpowiedzialny bardziej za relacje w NATO i w Organizacji Narodów Zjednoczonych, premier rządu za politykę europejską i bilateralną politykę zagraniczną. I że tutaj staramy się współpracować i wspomagać i jakby nie wchodzić sobie w drogę. Więc muszę powiedzieć, że czasami jak czytam różne komentarze, że yy, konflikt między prezydentem, premierem, Duda, Tusk, yy, mały pałac, duży pałac, no sami znacie tytuły tych artykułów, że to jest naprawdę w, w tej sprawie bardzo na wyrost, na szczęście. Yy, mamy ustawę, którą PiS yy, przegłosował, yy, która daje pewien typ uprawnień prezydentowi, jeśli chodzi o politykę europejską. Yy, Ona budzi zasadnicze wątpliwości yy, co do zgodności z konstytucją. Moje też. Ale ja chcę, ale okej, no musimy sobie jakoś z tym, z tym poradzić. Nie chcę, żeby Europa patrzyła z, z niezdrowym zaciekawieniem, że my tutaj nie potrafimy razem się dogadać w sprawie na przykład nominacji czy rekomendacji, jeśli chodzi o, o przyszłego komisarza. I, i ja będę, mając swoje zdanie, swoją opinię na temat i sensu, i konstytucyjności tej ustawy, ale będę respektował jej, jej zasady, żeby uniknąć niepotrzebnych, niepotrzebnych swarów i myślę, że dojdziemy do, z panem prezydentem do porozumienia. Takie. Tym bardziej, że kandydatura Rozmawiałem z wieloma osobami pana Piotra Serafina, jest apolityczna, to nie jest, nie jest członkiem żadnej partii, pracował z bardzo wieloma ekipami, jest radykalnie, że tak powiem, skoncentrowany na zadaniach państwowych zawsze. Taki wzór patrioty, niepartyjnego, świetnego fachowca, najlepszego w Europie, więc nie, nie widzę tutaj też jakby pretekstu nawet, żeby kwestionować tę kandydaturę. Myślę, że wszystko pójdzie dobrze. Wybory prezydenckie odbędą się za niecały rok, czyli to jest dużo czasu jeszcze, bardzo, jak na polską politykę. Ja mam pewien problem, bo im, im kategorycznie mówię, że nie, nie jestem zainteresowany osobiście wyborami, start, startem i że nie będę startował, im częściej to mówię, tym częściej czytam później, że a z Tuskiem to nie wiadomo, jak będzie. Nie, nie będę kandydował, nie zamierzam kandydować, no bo mam świadka tutaj, minister Nitras dobrze wie, jest jednym z moich najbliższych współpracowników, nie tylko ze względu na prowadzenie resortu, jak wielkiego zadania się podjęliśmy. I, i te najbliższe lata to jest naprawdę bardzo poważna charówa. Ja się czuję kompetentny i dobrze w tym miejscu, w jakim, w jakim jestem. Decyzję o kandydacie Koalicji Obywatelskiej, a może szerzej, może całej koalicji piętnastego października, powinniśmy ogłosić przed świętami Bożego Narodzenia.